Siemaneczko ludziska, z strony wasz host, Max nie lubi grać w kolejnym odcinku Crysis Remastered. Będziemy kontynuować
Powstrzymaj ofensywę Cepidów.
Postawił tędy szybciej!
O nie, będzie wielka walka. Mamy tutaj ciężki karabin e, lemaszynowy. Tędy nie przejdziemy. Musimy iść tędy, dobra. Widziałem swoje odbicie, było wspaniałe. Okej.
Odsunąć się! Kurwa! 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 Dostałem!
Kompania Alfa, utrzymać pozycję! Potrzebujemy jeszcze dwudziestu minut! Rozwalcie tych skurwieli!
Dobra, potrzebuję... Potrzebuję, drodzy państwo, granatów.
Okej, tu mam pistolecik. O, też może być. Się udało mi. Nareszcie rzucacie granatami.
Sukinsyn poszł ostrzał! Nie przestawać!
No! O co mi chodziło?
Oka! Pułkowniku Barkley, tu Alfa dwa. Jesteśmy w głównym holu. Prosimy o natychmiastową ewakuację.
Moździerze! Uwaga!
Trzymajcie się, Alfa! Pomoc w drodze!
Wróg nadciąga! Zabierzcie nas stąd! O kurwa! Zaraz spadnie!
Musimy się stąd wynosić!
Alcatraz, rusz się, jazda! Musimy dotrzeć do drugiego punktu zbiórki!
Wsiądź do pojazdu jadącego na Times Square.
Zabierz nas stąd, szybko! Jedź! Jedź! Jedź!
Uwaga! Z drogi!
Jazda, stary! Na miłość boską jedź!
Uuu.
Czekaj! Zaraz! Stop! Pośpiesz się, stary! Budynek się wali!
Zaraz wracam.
Zaczekaj! Ona tu jest!
Joe, proszę!
Dalej, stary, szybko!
Moje nogi! Nie czuję nóg!
Kurwa mać!
No tak!
Dasz radę!
Nie mogę!
Wyrusza!
Chyba jest złamana!
Gaz do pali!
O nie! Stój! Nadchodzą!
Cały budynek się wali! Spierdalamy stąd!
Zaczekaj! Co ty kurwa robisz? Zatrzymaj samochód! Kurwa mać!
Niezły bajzel. Czy będzie cichutki, czy głośny teraz? Barkley.
Tu Berkeley! Do wszystkich Marines w okolicy centrum.
O, trochę lepiej go słuchać.
Drugi etap ewakuacji został przeniesiony na Times Square. Mamy tam do dyspozycji ciężko opancerzone statki pionowego startu. Zakaz latania nad Manhattanem został zniesiony, więc siły powietrzne nie zestrzelą naszych transportowców. Mamy jednak niewiele czasu, panowie. Musicie się dostać na Times Square. Na nikogo nie będziemy czekać. Obrona będzie aktywna jeszcze przez piętnaście, powtarzam, piętnaście minut. Później jesteście zdani na siebie.
Czasówka! Kocham! Tak naprawdę to nie. <laughs> Ale tak się jak dobrze się bawię. O, będzie ciekawie.
Do wszystkich! Obcy atakują miejsce zbiórki. Cepidy przebijają się od czterdziestej drugiej i Broadway. Trwa ewakuacja, ale to trochę potrwa.
Zawsze to trwa.
Alcatraz! Obcy się przebijają! Tędy!
Dron w strefie ewakuacji powietrznej. Przegrupuj się z Marines na Times Square.
Alcatraz, tędy!
Najpierw muszę zobaczyć, czy jest tu... O! E, ciekawy jest ten shotgun. Bardzo. Tam były kluczyki. To było... Sekret tam był.
Co jest grane? Otrzymujesz medal za szybką je... To? Dobra, nieważne.
Alcatraz, musisz zatrzymać Zepidy po swojej stronie muru. Mamy tu cywilów na pęczki, ciężko rannych i cały ten burdel. Jeśli obcy się tu dostaną, będzie rzeź. Dobądźcie mi trochę czasu, żołnierzu.
Nadchodzi kolejna fala!
Przebijają się!
Rozwalcie ich!
Ognia! Ognia!
Cyklop jeden startuje. Już nas tu nie ma.
Tu Cyklop trzy. Yy, odnieśliśmy poważne uszkodzenia. Długo tu nie wytrzymamy.
Przyjąłem, Cyklop trzy. Masz pozwolenie. Zaczekamy na ciebie.
Dawać na niego! Nie dać się!
Kolejne cepidy!
Rozpieprzcie to!
Ognia!
Osłaniać się!
Rozjebać ich!
Odłamkowy!
Pełny pancerz.
Tam gnój siedzi.
Teren czysty, nie ma celu.
Dobra, pukawka tą mam. Weźmy cokolwiek. <laughs> Mieć. Dobra, co się dzieje? Aha, szturmu nie ma, dobra.
Co to ma kurwa być?
Straciliśmy zasilanie!
Zaburzenia sejsmiczne.
Gówno widać!
Trzymać się, Marines!
Zidentyfikowano wzorzec amplitudy.
Już prawie jesteśmy!
Nisko latają. Boją się, że zostaną zestrzeleni.
Powstrzymaj atak cepidów.
Chyba troszeczkę się...
Ty, rozwalić! Odsunąć się!
Pełny pancerz.
Kurwa!
Alcatraz, wiesz co robić! Powstrzymaj ich!
No, zaś łak, ło... Potrzebuję granatów, czegokolwiek, tu są.
Kurwa! Kurwa!
No daj mi. Gówno będzie mnie atakowało.
Kurwa!
A wiedzia... A. No tak. Jeżeli mnie atakuje, no się chronić, wszystko mnie atakuje. No to serio?
Co to ma kurwa być? Straciliśmy zasilanie!
Mm, a, tu są.
Trzymać się, Marines! Już prawie jesteśmy!
To będzie teraz łatwiejsze. Dobra, przynajmniej wiem, gdzie są rzeczy. Nie lubię, kiedy on to robi.
Powstrzymaj atak cepidów.
Okej. Będę miał. Nie, to zostawię na później, bo to potrzebuję. Niech podejdą. Do mnie cisną, bo to jest aż... Po prostu do nich wejdę. Siemano, głupole.
Pulsar! O kurwa!
Alcatraz, wiesz co robić! Powstrzymaj ich!
Pełny pancerz.
Obcy pas!
Pełny pancerz.
Odłamkowy!
Pełny pancerz.
O, udało się! O bogowie.
Dobra, Alcatraz, wycofaj się! Wracaj do bramy!
Ruszamy, ludzie!
Ewakuuj się razem z pułkownikiem Barclayem.
Okej, okej, to tam mamy iść, dobra. Eee, czy mamy tu jeszcze jakieś granaty? A, tu jest wejście otwarte, dobra, bo ja potrzebuję bardzo granatów. Dopóki się jeszcze tu nie zespawnili. Eee... Aha, tu są kon... O, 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 ale to, to jest coś, co ja sobie wezmę. Tu były ukryte... <laughs> Chciałem powiedzieć. Hmm, tam można chyba wejść, mi się wydaje. Ja wiedziałem. Nie ma na więcej niż cztery? Dobra. I amunicja, dobra, jakbym chciał. Shotguna sobie zostawimy. Możemy stąd spadać. Mamy w miarę amunicję ogarniętą.
Proszę, ser! Uciekamy stąd!
Okej.
Zabierz ich na pokład! Ruszać się!
Cyklop cztery schodzi do lądowania.
Cyklop!
Ilu tam jeszcze macie?
Jesteście ostatni! Będzie ciasno, ale tym razem wszystkich!
Przyjąłem.
Co jest do cholery?
Jezu!
Co do diabła!
Cyklop cztery, możesz lądować? Jesteśmy gotowi do ewakuacji, musisz...
No, powiem szczerze...
Pułkowniku Barclay, naprawdę muszę to odradzić.
A ty to kto?
Jack Hargrave, pułkowniku, naprawdę nie ma
To kanał wojskowy!
czasu na powitania. Widzicie tutaj broń biologiczną masowego rażenia o nieprawdopodobnej sile. Jeśli Alcatraz nie wykona moich poleceń co do joty, za półtorej minuty będzie pan martwy wraz ze swymi ludźmi.
Cyklop cztery, zaczekaj! Wróć na pułap operacyjny!
Przyjąłem.
Dziękuję, pułkowniku. A teraz Alcatraz. Iglica jest przygotowana do rozsiewu zarodników, ale można załatwić jej systemy. Będziesz musiał się po niej wspiąć, tak jak po tej w roju.
Uszkodź iglicę.
Dobra.
Zaraz wyrzuci zarodnik. Oceniam czas na dwadzieścia sekund. Musisz natychmiast dokończyć sekwencję. W porządku. Zaczekajcie chwilę, synu. Jeśli zbudowaliśmy ten kombinezon tak dobrze, jak się nam wydaje...
Cyklop cztery, ląduj i weź nas na pokład!
Tak jest. Schodzimy.
Iglica, Alcatraz. Pilnuj iglicy.
O, wręcz przeciwnie, zaczęło ich to zabijać, ja.
Doskonale.
A to ich to jest broń przeciwko im samym. Świetne. <laughs> Aha. Muszę się sam defibrylować. <laughs> Nie spodziewałem się, że to będzie quick time event. Okej, mam go rozwalić. Dobrze wiedzieć. Mam dla ciebie kilka niespodzianek zwane E C cztery.
Tam jest! Obniż lot!
Jak się nazywa film Max? Dobry. Fajne cięcie.
Kur, co ty tu do cholery jeszcze robisz? Miałeś się ewakuować.
Myślisz, że nie próbowaliśmy? Przecież ci mówiłem. Zalali nas i wyjebali cały pociąg z torów. Nie dojechaliśmy nawet do Harlemu. Słuchaj mnie wreszcie. Musimy się dostać do pryzmatu. To nasza jedyna nadzieja. Jeżeli istnieją jakieś odpowiedzi, to Hargrave będzie je miał. Alcatraz musi tam ruszyć, a potem musisz go bezpiecznie stamtąd wydostać.
A, zalany prizm. No. Niezłe rzeczy się dzieją. <laughs> Tego się nie spodziewałem. Faktycznie jest, jest lepsze dynamiki.
Nie da rady się zbliżyć. Do tego mocno oberwaliśmy. Przewody paliwowe i zbiorniki są dziurawe jak sito. Ciekniemy paliwem jak sarzyna na świniach. Muszę odbić i wysadzić cię na południu. Wybacz.
Dobra, przypiąć się i założyć szpej. A ten tutaj będzie wyskakiwał tylnym wyjściem.
Kurwa mać!
Gotowy?
Cóż.
Zrzut nadlatuje! Podejdę nisko, ale streszczaj się, bo lecę na resztkach paliwa!
O kurwa! Kurwa mać!
Dziesięć sekund. Ruszajmy. Powodzenia, Marine! Uważaj na siebie.
Dziękuję, że po mnie przyszedłeś, Alcatraz. Lecz musisz zachować ostrożność. Lockhart wystawił na całej wyspie elitarne oddziały. Poprowadzę cię jak najlepiej, lecz można powiedzieć, że w tej chwili mam niewielkie pole widzenia.
Dostań się na wyspę Roosevelta. Idź na północ w stronę pryzmatu.
Okej, no to mi się wydaje, że to będzie dobry moment na zakończenie odcineczka. Więc dziękuję za oglądanie, cześć, ten zobaczymy się w następnym odcineczku. Zostawcie suba, lajka, jeżeli wam się podobało, na dole wszystkie linki w opisie, góry kart na poprzednie troszeczki, które was zapraszam. Cześć, czołem, pa następnego, cześć, panie było pa, następnego, pa.